Witajcie kochani. W dzisiejszym odcinku na temat psychuszek pokażę wam, jak bardzo łatwo jest człowieka z tytułu tylko pomówienia zamknąć na wiele lat i trzymać go w psychuszkach, robić z nim nie wiadomo co, jakieś eksperymenty, dawać mu tabletki, zastrzyki, zmuszać go do rzeczy, na które się nigdy by nie zgodził, gdyby był w normalnym szpitalu. A tutaj właśnie dla przypomnienia, co pan Tomasz powiedział i co go za to spotkało, wrzucimy w tej chwili taki materiał z jego nagrania, z jego nagrania i to miało być jako dowód w sprawie. Oczywiście sąd się do tego nie przychylił. Sąd uwierzył tylko w wersję osoby strony przeciwnej, która powiedziała, że pan Tomasz groził mu śmiercią, czego w ogóle nie było i na podstawie między innymi tego pana Tomasza trzyma się w wariatkowie i wmawia mu się, że on może wejść na drogę przestępstwa ponownie. Także zapraszam na kolejny odcinek.
Coś mnie podkusiło wejść do tego biura i wszedłem i no i po, na, naubliżałem mu. Ja mówię, wiem, że banderowcu, że bierzesz pieniądze ze złodziejstwa i przemytu, że wprowadzasz, pytałem się najpierw o, o ceny mieszkań, że ja wiem, jak w tej gminie kradniecie. On wziął telefon, podniósł i zadzwonił na policję, że wszedłem do niego do biura i grożę mu pozbawieniem życia i śmiercią.
Dobry. A mieszkania ile kosztują w Słubicach tutaj, czy posprzedawane wszystkie?
Wszystko posprzedawane.
A ile mieszkanie takie jest siedemdziesięciometrowe?
Pan co, to wszystko zależy od, od...
No. No na przykład w centrum, czy co to jest? No, jak ten budynek stoi tu, to, to ile takie mieszkanie tu, po, po ile posprzedawane zostały? Jakie, sto, jakie wielkości były w ogóle mieszkania?
No nie, to tak się nie da. Gdzie?
Czemu?
Tutaj?
No.
No, proszę pana, to było kilka lat temu, to się nie liczy. Były po pięć tysięcy. Za metr.
A już po pięć tysięcy za metr, tak?
A już takich cen nie ma.
A jakie są ceny za metr?
sześć tysięcy się zaczyna.
I od czego to zależne jest, że sześć tysięcy?
Nie rozumiem pytania.
No znaczy od czego to zależy na przykład, że je, bo ja mam mieszkania dwa na sprzedaż i chcę je zamienić, dać, żeby pogonić kurwa Skunowic, wiesz, może mnie kojarzyć Skunowic Surma, którego nie lubicie, żydobanderowcy jak ognia, boicie się mnie, bo jesteście krętacze, kurwy i złodzieje i łapówkarze.
Pan wyjdzie. Pan wyjdzie.
Nie, nie wyjdę. I wiesz, o co chodzi i się pytam, żeby wiedzieć.
Wychodzi pan, czy dzwonić na policję?
A czemu? No przyszedłem z pytaniem, zadać panu pytanie. To czemu mnie pan straszy? Że ja się pytam się pana, ile, ile mnie nagrywam, nie bój się, nagrywam. Nagrywam, nie bój się. Przed chwilą byłem u twojego taty, który podkłada mi zwrotki, rozumiesz? Podkłada mi zwrotki. Ty jesteś...
Dzień dobry, Mariusz Miejskie Biuro Nieruchomości Słubice, Plac Wolności dziewiętnaście D. Jest u mnie agresywny w biurze pan, który mnie wyzywa, w związku z tym proszę o interwencję patrolu.
A ja pana nie wyzywam, tylko zapytałem się, ile kosztują mieszkania.
Tak?
Tak jest. Plac Wolności. dziewiętnaście D.
Twój tatuś, twój tatuś kłamał, ty tak samo kłamiesz, rozumiesz?
Parter. Tak jest. Jestem właścicielem.
To wyślij ich do mnie, bo tego telefonu nigdy nie dostaną. Ambroży Kleks.
Ja nic takiego nie wypowiadałem, tylko powiedziałem, że pie, wiem, że bierze tam pieniądze ze złodziejstwa, że nie boję się tych przemytników i jego, bo po prostu taki mam charakter. No trochę może tam wulgaryzmów użyłem, ale nie wypowiadałem słów, żebym go pozbawił życia albo zrobił mu krzywdę, czy bym ręce mu poobrywał, czy nie wiem, cokolwiek, bo żeby były groźby karalne, to musi być stwierdzone.
Nie, to ja, ja wiem, już nie tłumacz tego drugi raz, bo to y, w, mówiłeś o tym, że właśnie, że były te groźby karalne potraktowane w sposób właśnie przez kodeks karny, to muszą zachodzić pewne przesłanki, których nie było. Y, y, do sprawy.
Nie były żadne.
Y, w-, dosta-, dostałeś się, y, do, znaczy wszedłeś do niego, naubliżałeś, wyszedłeś, tak?
Wyszedłem, pojechałem na komisariat policji, chciałem zgłosić, to też nagrywałem te zajście. Nagrałem te zajście z tym M. Dubackim, wsiadłem w samochód, pojechałem na policję i chciałem, wzywałem na policji, to była godzina gdzieś, nie wiem, dwunasta coś chyba była, co nie? Bo miałem na popołudnie, bo pracuję, w, pracowałem wtedy w fabryce Mercedesa na, na, na linii produkcyjnej ram do sprinterów, co nie? Byłem tam odpowiedzialny za ten, jak to się nazywa.
Ale okej, okej, szczegóły, szczegóły zostawmy, bo to są, to są rzeczy.
I była godzina dwunasta, dwunasta z, z groszami i na komisariacie usłyszałem, że nie ma dzielnicowego i że nie, od, nie odbiorą ode mnie tego zgłoszenia i że to wezwałem, jak to się nazywa, jakiegoś z dochodzeniówki, bo oni też spisują ten, jak to się nazywa, zeznania z różnych przestępstw, co nie? Też mi nie wezwali. Postałem tam do godziny dwunastej dwadzieścia, dwadzieścia minut czekałem, miałem włączone nagrywanie tej całej sytuacji. Nikt nie przyszedł do mnie. Z racji tego, że miałem na popołudnie do pracy, a dojeżdżałem sto kilometrów do fabryki pod Berlinem, pojechałem do domu i pojechałem do pracy. Po pracy przyjechałem z fabryki o godzinie jedenastej w nocy, poszedłem na ryby na noc, na nockę, posiedziałem do czwartej, wróciłem do domu, nie zdążyłem się dobrze położyć po nocce i było kopanie w drzwi przez policjantów, aresztowali mnie. Czterech policjantów latało mi parę godzin po domu, od szóstej rano do dziewiątej, bo mi przeczepali wszystkie, wszystkie zakamarki, wszystkie nośniki danych mi pozabierali. Obawiali się moich nagrań, to pozabierali mi wszystkie nośniki danych, zabrali mi komputer stacjonarny, laptopa, cztery telefony mi zabrali, zabrali mi wszystkie pendrive'y, zabrali mi dwa dyski twarde, no i zginęły pieniądze jeszcze z, z tej, jak to się nazywa, ze skarbonki mojej córki w pokoju. Ja leżałem w jednym pokoju na ziemi, jeden leżał mi na, na plecach, a trzech latało po chacie, co nie, po, po mieszkaniu całym, po piętrze, bo tam mam dwupiętrowe mieszkanie. Później przeszliśmy na dwór, Ja siedziałem w samochodzie, oni mi latali po, po moim warsztacie, biegali tam, szukali czegoś. Później prze, przeszukali mi podwórko i ogród, bo niby miałem rzekomo tam jakieś, nie wiem, narkotyki uprawiać, co nie, bo były zarzuty narkotyki, że mam. No i zabrali mnie z, z tymi komputerami na komisariat policji. Tam chciałem ze, zeznania złożyć, nikt nie odbierał ode mnie zeznań. Powiedzieli, że nie będą za, zamykać swoich, bo ja wyjaśniłem, chciałem wszystko wyjaśnić, a szydzili ze mnie, że y, nie będą y, zamykać swoich i że ja nie mam praw takich do tego. Choć jeżeli oni stwierdzili, że ja mam jakieś pseudo urojenia ksobne, to tutaj kłania się artykuł czterysta trzydzieści dziewięć, y, paragraf y, chyba y, pierwszy punkt dziesiąty, że mu wszystkie czynności, jeżeli nie był przy mnie adwokat, a ja było stwierdzone u mnie, że ja jestem niby niezdolny, w cudzysłowie niezdolny, do przeprowadzenia czynności jakichkolwiek.
Ale to musi, ale przepraszam, ci przerwę, y, że jesteś niezdolny, to musi określić y, biegły lub zespół biegłych. Czy miałeś badania jakieś wcześniej?
Tak, miałem, miałem do tego zajścia z porysowaniem maski, bo tam po, przy, przy,
No i co tam, i tam wpisano ci jakąś opinię dla ciebie nie, niepozytywną.
jak, jak składałem zeznania, to mi przypisali tako, taką pseudo przypadłość urojenia ksobne i że pomawiam ja e, ludzi z administracji w swojej gminie, co nie? A ja tylko fakty powiedziałem.
Aha.
I w ogóle poprzekręcali wszystko tam w tej opinii pierwszej, co nie, na mój temat. No ale to jest, to była pierwsza sytuacja.
No i dobra, i trafiasz, trafiasz do aresztu, w tym czasie zlicytowują ci.
Trafiam na dobę, czterdzieści osiem godzin, to było dwudziestego siódmego maja, dwudziestego dziewiątego maja odbywa się sprawa o areszt tymczasowy. Przychodzi słynny pan Adam Grochała, który nie przyjął na mnie mojego zawiadomienia o przestępstwie przez M. Dubackiego, który jest głównym pomawiaczem w tej sprawie, której mnie za groźby karalne zamykają, co nie? I ten Adam Grochała występuje, na sali występuje pani sędzina Ane, Aneta Szarejko-Płończak i pani protokolantka Otworowska. I dwóch policjantów, którzy mnie z tego, z aresztu tymczasowego, z tego, z tego dołka przewieźli na sprawę tą. To była niedziela, ja jak, jak pamiętam dobrze, co nie? Pamiętna niedziela, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziestego dziewiątego maja. I na tej sprawie pani sędzina, wstałem i mówię, w myśl artykułu sto szesnaście Kodeksu Postępowania Karnego składam wniosek formalny z wyjaśnieniami do zajścia całej sytuacji. Mówię, Żeby pani protokolantka protokołowała słowo w słowo. A z ust pani sędziny padły takie słowa, że proszę nie protokołować, co on mówi. Pan do, pani Otworowska, proszę nie protokołować, co on mówi. Popatrzyłem na pana proto, tego, prokuratora, pana Adama Grochałę, powiedziałem: panie Adam Grochała, prokuratorze, proszę przywołać do porządku panią sędzinę, panią Anetę Szarejko-Płonczak, żeby wykonywała swoje obowiązki służbowe, bo my nie jesteśmy w cyrku, nie robimy sobie tu sądu kapturowego, tylko proszę zanotować moje pełne wyjaśnienia. Nie chcieli notować, policjantów, kazałem wezwać policjantów, stwierdzili, że tych dwóch ochroniarzy, których mnie z dołka przewieźli na tą sprawę, to są ci policjanci. Mówię, pan, panowie policjanci, proszę upomnieć panią sędzinę do wykonywania swoich obowiązków i czynności służbowych. Ja chcę złożyć wyjaśnienia. Nie wzięli mnie, wyprowadzili, zakazali. Pani Aneta Szarejko-Płonczak zaczęła krzyczeć, że proszę go wyprowadzić, proszę go wyprowadzić. Grochoła spuścił głowę w dół, nie patrzył w moją stronę, wyprowadzili mnie na dołek. Na dołku mnie przygotowali, kazali mi się przygotować, zapakowali mnie w kabarynę i wywieźli mnie do, jak to się nazywa, do aresztu śledczego w Międzyrzeczu, gdzie przebywałem osiem miesięcy.
Tu przerwę dla pana Tomka i skrócę to, bo opowieść jego jeszcze trwała około godziny, więc powiem tylko w kilku słowach, że zaczął się ten człowiek bronić. Bronić się w ten sposób, że przez kilka miesięcy przestudiował prawo, zaczął stawiać ich w takiej sytuacji, że faktycznie nie mieli wyjścia, musieli działać zgodnie z prawem. Więc wtedy zaczęło się właśnie przypisywanie mu choroby psychicznej. I tak jak widzicie tutaj w tle psychiatria represyjna w Z S R R, to były właśnie te tak zwane tytułowe mojego filmu psychuszki, gdzie właśnie ludzi niewygodnych zamykano bez wyroków i trzymano ich latami. Tutaj w przypadku pana Tomasza, przypomnę, on trafił do aresztu, do aresztu, do więzienia. W tym czasie trwały jakieś tam dochodzenia. W Polsce człowieka można trzymać bez wyroku do trzech miesięcy, z tego co się orientuję. Pan Tomasz spędził w areszcie osiem miesięcy i gdy zaczął właśnie już dochodzić, dlaczego to się stało, w tym czasie pozbawiono go majątku, no to przypisano mu chorobę psychiatryczną, skierowano go na badania. Oczywiście tam już nie mógł decydować o tym, czy on chce tych badań, czy nie chce. Po prostu zrobiono mu badania, napisano opinię, z której wynikałoby na podstawie tych, tych biegłych oszacowania, że on jest niepoczytalny. Wtrącono go do właśnie tej psychuszki i spędził tam kolejne półtorej roku, gdzie wtedy ja się zainteresowałem tą sprawą.
Jak mnie dadzą na jedynkę, to bo jak, jak stosują leki? Jak odmawiasz brania leków, to co robią?
No, oni to nazywają środkami przymusu, przychodzi dwóch, trzech sanitariuszy, wykręcają ci ręce, natural, naturalnym twoim zachowaniem jest, że stawiasz opór, to wtedy dostajesz w żebra albo gdzieś i po prostu oni, oczywiście nie na kamerze, ale jeśli to na kamerze, bo i tak wykasują to albo coś zrobią.
Stefan. No, łapie to... No mów. Mhm. No nie ma tu kamer, bo tu żadna kamera nie działa.
No nie, nie przenikają kamery.
Tu też nie, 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 nie ma żadnej kamery, nie działa. Tu jak ja poprosiłem o nagranie, nie ma.
No, po prostu wezmą cię, spacyfikują fizycznie i tyle, nie? Nic nie zrobisz.
I będą mnie na siłę faszerować chemią, tak żeby mnie zrobić roślinkę.
No, na siłę. No.
Ilu tam takich wykończyli leży?
Zależy.
Pełno, co nie? Tak jak tu, wszyscy śpią, patrzcie, wszyscy śpią.
Po lekach.
Po lekach każdy pada, ja ledwo żyję, bo piszę. Staram się obronić przed tą jedynką, żeby mnie nie wykończyli i nie okradli do mojego majątku. To tutaj dziwne rzeczy. Do sprawy przyłączył się prokurator. Miałem wyjść w marcu, mamy wrzesień, a ja nie wyszedłem z szpitala, ponieważ prokurator Adam Grochała, Grochoła, Adam Grochoła wystąpił o tak, taką opinię, żeby tutaj arbiter, czyli Paweł Borys Pośpiech w...
Odradzałbym ci, odradzam ci nie brania leków czy czegoś, bo no wiem, ale ja będę ci, jak, no, no bo to jest szpryca i to jest otłumienie.
Nie, ja biorę, leki biorę, ja wiem, ale nie zastrzyków się boję. Ja się zastrzyków boję jak ognia. Ja się boję zastrzyków.
Oni to nazywają, oni mówią, że Kropiksol najprawdopodobniej dostaniesz i oni mówią, że jest antagonistyczny, to jest pacyfikacyjny lek. Ślinisz się, ślinisz się, ślinisz się, jesteś senny, zajebiście senny, po prostu ledwo coś.
Kropiksol ja mam dwa, dwa biorę, dwadzieścia miligramów. No. No ja jestem teraz, tak się czuję, że...
Ja ci dam przykład.
No.
W, w Międzyrzeczu leżałem pod terapią, pod drzwiami terapii i spałem nieprzytomny, nie?
Mhm.
Pod drzwiami tak, który z korytarz chodzili, się śmiali ze mnie, wyzywali mnie.
No.
Normalnie leżałem nieprzytomny, nikt nie patrzył na to, że leży pod drzwiami pacjent, wyjebane wszyscy w koło i tyle, nie?
Straszne to jest, co nie?
Nieprzytomny od leków.
No ja wiem, no, tak.
Tak zalekowany.
I tak to właśnie wygląda leczenie psychiatryczne w polskich szpitalach. Rozumiecie ludzie? To jest nie do pomyślenia, co tu się
I teraz widzicie na przykładzie właśnie pana Tomasza, jak można człowieka zaradnego, który ma jakiś majątek, ubezwłasnowolnić, pozbawić go majątku w tym czasie, kiedy wytacza się mu jakieś tam dziwne procesy, zlicytować jego majątek, pozbawić go dochodów, pozbawić go pracy, no bo on już, on już po tym nie ma gdzie wracać, jak opuścił, a nie za swoją winą oczywiście opuścił to, to miejsce pracy w Niemczech, już tam go raczej nikt nie przyjmie z powrotem, więc rujnuje się człowiekowi życie właśnie w ten sposób decyzją tak zwanych biegłych psychiatrów. Czy ci biegli psychiatrzy Dobrze ocenili stan zdrowia pana Tomasza. Śmiem wątpić, śmiem wątpić.
A z aresztu śledczego po ośmiu miesiącach wytransportowali mnie do Lubiąża, do zakładu psychiatrycznego. I wszystko jest tutaj.
Ale czy, ale czy y, jakiś wyrok dostałeś, bo zarzuty miałeś, tak?
Mhm.
Za groźby karalne i tak dalej. Czy był jakiś wyrok, żeby...
Nie, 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 nie mam żadnego wyroku.
Czyli teraz tak, te osiem miesięcy odsiadki nie zaliczono ci na poczet niczego i nie masz dalej żadnego wyroku?
To... Mhm. Nie. Nie mam żadnego wyroku, nie dostarczyli mi do tej pory żadnego prawomocnego wyroku, na jakiej podstawie mnie przetrzymują.
Tak, dobrze słyszeliście. Dokładnie. osiem miesięcy przesiedział pan Tomasz w areszcie wydobywczym, bo nic mu nie udowodniono, nie miał żadnego wyroku, nie trafił do sądu, sprawa nie była rozpatrywana przez sądy, a tak czy siak przesiedział osiem miesięcy bez wyroku. Następnie, gdy już potrafił się w jakiś sposób sam obronić, bo przestudiował sporo prawa, to wtrącono go do psychiatryka i tam próbowano go ubezwłasnowolnić, pozbawić go możliwości logicznego myślenia przez tak zwane zalekowanie, o którym właśnie słyszeliście przed chwilą w tej nagranej przez niego rozmowie. Zalekowanie jest to coś takiego, że człowieka się doprowadza do stanu rośliny i robi się to właśnie w sposób farmakologiczny i za murami, grubymi murami i za kratami, gdzie nikt o tym się później nawet nie dowiaduje. Jedynie wypływają takie rzeczy przy jakichś tam głośnych sprawach, jak, jak już było kilku, kilka ofiar śmiertelnych, tak jak w Rybniku, tu gdzie wykorzystuję właśnie kilka zdjęć z tego reportażu. Reporterzy T V N-u właśnie dotarli do tego szpitala rybnickiego właśnie po śmierci kilku z jego pacjentów. Była gruba afera, dwa tysiące osiemnasty rok, tutaj po, pod filmem podam link do tego, bo naprawdę warto to zobaczyć. Ludzi się tam po prostu zabija i tego się obawiał pan Tomasz. Pan Tomasz nie jest głupi, więc wie, co mogli mu zrobić i właśnie gdyby trafił na tą, tak jak to on mówił, jedynkę, to prawdopodobnie no, leżałby tam do tej pory jako roślina, jako warzywo, albo być może już, już by nie żył. No, no, gdy w tym czasie jego majątek przejęto, po prostu przejęto, zlicytowano go, nie dano mu możliwości obrony jego majątku. To są właśnie sądy w Polsce, prokuratorzy w Polsce, no i właśnie te psychuszki sterowane przez tak zwanych biegłych sądowych. To jest nie do pomyślenia. Tutaj wyjaśnijmy widzom i między sobą, co, co mm, oni chcą zyskać.
No tak.
Oni chcą zabrać, pozbawić cię majątku. Idźmy do sedna sprawy. Chcą zabrać ci dorobek życia. I teraz tak, zostałeś uwikłany w wiele różnych spraw.
Majątek.
Zostałeś uwikłany w wiele różnych spraw, zrobiono z ciebie wariata i w tej chwili ty przebywasz na rzekomym leczeniu, tak?
No to nie jest leczenie, to jest maltretowanie psychiczne, bo tu jest człowiek, na przykład jak ja mówię, że nie mam żadnej choroby, że mówię to, co mi się przytrafiło, to oni mi wpierają, że to jest moja choroba psychiczna, to jest objaw mojej choroby. I ja się, jak ja tutaj nie przyznam się, że mam chorobę, to oni mnie stąd nigdy nie, nie, nie wypuszczą. Mam jeszcze takie nagrania, które też udostępnię tobie, gdzie ordynator straszy mnie, że jeżeli ja będę ich nagrywał albo żądał jawności takich badań, które tutaj oni opinie wystawiają do nich, to ja nie wyjdę stąd do, do późnej starości.
Widzicie, to są iście stalinowskie metody, czyli lekowanie, przetrzymywanie bez wyroku, przetrzymywanie na podstawie decyzji, e, która brzmi, że człowiek ten może wrócić do czynów przestępczych. Ale jedno jest pewne, on tych czynów nigdy nie popełnił, bo nie zostało mu to udowodnione przed niezawisłym sądem. Zapraszam na kolejny odcinek.